dziesięć lat temu przy ulicy Przestrzennej dziewiętnaście powstało miejsce, które stało się sercem szczecińskiego żeglarstwa. Centrum Żeglarskie to nie tylko przystań, to miejsce pełne pasji, ciekawych ludzi i niesamowitych wrażeń.
There once was a ship that put to sea, and the name of that ship was the Billy O T. The winds blew hard, her bow dipped down, blow me, bully boys, blow.
Początki Centrum Żeglarskiego sięgają, powiedziałabym, czasów zamierzchłych, ponieważ to była kiedyś przystań Pałacu Młodzieży, gdzie, gdzie realizowany jest program edukacji wodnej i żeglarskiej i faktycznie służyła młodzieży, która teorię szkoliła w Pałacu Młodzieży, a tutaj miała zajęcia praktyczne. Takie były początki, że wszyscy przychodzili, żeglowali i troszkę ym, próbowali, jak to poukładać, żeby centrum mogło się właściwie rozwijać. No a dzisiaj to już wygląda zupełnie inaczej. Jakbym miała porównać Centrum Żeglarskie z innymi placówkami, to nie wiem, czy się da, bo mówiąc szczerze, nie słyszałam, żeby w Polsce druga tego typu jednostka istniała. Oczywiście są placówki czy mariny, przystanie, które również mają jachty, również zajmują się żeglarstwem, szkoleniem, ale tak duża placówka zarządzana przez gminę i prowadzona przez wykwalifikowaną kadrę, w takiej ilości posiadająca sprzęt, myślę, że, że tego się po prostu porównać z niczym nie da.
Pierwszy dzień, pierwszy dzień pamiętam, bo to był Dzień Dziecka, a przystań, przystań stała się kolorowa, stała się bardziej barwna, z szarej, no powiedzmy perelowskiej, stała się no, europejską, można powiedzieć, przystanią. Przystań się rozwinęła, bo z samych, e, z samej przystani, która miała tam chyba siedemdziesiąt miejsc, mamy teraz dwieście dziesięć, tak? Armatorzy mają dostęp do kuchni, do, do toalet, które dawniej w warunkach, no można powiedzieć, krytycznych. <laughs> Więc na pewno się to rozwinęło ogromnie.
Moja przygoda w Centrum Żeglarskim zaczęła się około dwudziestu lat wcześniej, kiedy jeszcze to był Morski Ośrodek Pałacu Młodzieży. Uczestniczyłem jako, jako sekcjowicz w różnych zajęciach, od małych łódek po coraz większe, coraz pływanie morskie. W pewnym momencie zrobiłem uprawnienia instruktorskie i, mm, i wychowawcę kolonijnego, dzięki czemu mogłem pływać w rejsy i w obozy jako właśnie ten wychowawca instruktor. Co ja zawsze powtarzam, to miało być hobby, stało się moją pracą, trochę jak w tej reklamie dużej sieci restauracyjnej, że zostałem na chwilę, a dzisiaj do mnie mówią: panie kierowniku. Kolonie żeglarskie, czy też motorowodne, czy sekcjowiczów jest bardzo ważne, żeby oni przede wszystkim czuli się bezpiecznie na wodzie, bo za chwilę oni wezmą inne osoby na pokładzie, czy swoją rodzinę, znajomych. No i chcemy, żeby ta zabawa na wodzie była dla nich bezpieczna, żeby ci nowi adepci żeglarstwa przychodzili do nas na kursy i spędzali miło czas na wodzie.
Oprócz doświadczeń typowo żeglarskich, co jest oczywiste w rejsach szkoleniowych, to przede wszystkim praca w grupie. Bo dzisiejsza młodzież to są głównie samotnicy, a tu muszą pracować razem, bawić się razem, zwiedzać razem. Jak ich karzemy, to też razem. I myślę, że to najbardziej wspominają. Zawiązują nowe przyjaźnie, wracają na morze, na jacht. I to jest największy sukces rejsu, jeżeli załoga trzyma się razem. W ostatnich latach bardziej skupiam się na wyprawach. Czyli najpierw wymyślamy cel, potem, potem próbujemy go zorganizować, a na końcu dopłynąć z dzielną załogą. W ten sposób odwiedziliśmy Islandię, w ten sposób odwiedziliśmy Nordkap, a ostatnio opłynęliśmy Bałtyk dookoła. I chyba największa satysfakcja jest, jak ten cel osiągamy, bo co najmniej półroczna praca dobiega końca, udaje się i jestem z tego powodu szczęśliwy.
Największą wartością, którą zdobywamy poprzez żeglarstwo, poprzez żeglowanie, to chyba jest poczucie wolności. To jest nauka tej wolności, którą możemy zaobserwować wszędzie, gdzie żeglujemy. Instruktor to jest osoba składająca się z wielu komponentów. Na przykład myślę, że kompetencja, jeżeli chodzi o kompetencje żeglarskie, na pewno osobowość instruktora, na pewno to, że musimy umieć pracować z ludźmi, musimy umieć mieć zdolności takie przekazywania swojej wiedzy, czyli pedagogicznej. I tak gdyby rozbudowując każdą z tych, każdy z tych elementów, to moglibyśmy zobaczyć, że ta nasza wiedza musi, instruktorska musi być dużo większa od wiedzy osób, którym ją przekazujemy, że pracując z ludźmi musimy widzieć w nich człowieka.
Centrum Żeglarskie jest miejscem, w którym możecie y, odpoczywać na łódkach, kajakach, optymistach, dużych łódkach regatowych i małych łódkach regatowych. Mamy dużo miejsca tutaj u siebie. Macie własny jacht, możecie do nas przypłynąć, możecie zwiedzić Szczecin od strony wody, ale właśnie dzięki temu, że u nas zacumujecie i zobaczycie, jak to wygląda i jezioro Dąbie, nasze małe jezioro Dąbie, bo za chwilę mamy wyjście na duże.
Przyświeca nam idea ym, otwartości i przyjaznej atmosfery. Zapraszamy wszystkich zawsze, mile widziani są wszyscy, nie tylko ci, którzy chcą żeglować, nawet ci, którzy chcą pospacerować i pooglądać jachty stojące w porcie.
Dopiero co skończyliśmy remontować plac, ale mamy zaplanowane nowe inwestycje i te nowe inwestycje to są budowa parkingu, e, zwiększonego parkingu, bo mamy aż tylu armatorów i tylu gości naszych imprez, że potrzebujemy rozbudować miejsca parkingowe. Za tym idzie rozbudowa miejsc noclegowych, bo brakuje nam też tych miejsc noclegowych, czyli domki, e, które będą kolejne stały, to są plany na kolejne lata i w dalszym e, czasie będziemy, będzie szło w stronę wody, czyli nasze inwestycje będą pójdą w stronę wody, pójdziemy w tamtą stronę, czyli bardziej w głęboko w stronę jeziora, mamy już pewne zgody i przygotowujemy się do postawienia kolejnego pomostu w którym będziemy, na którym będą mogły cumować wasze łódki. Poza tym będziemy budować z tamtej strony, będziemy budować prawdopodobnie kolejny duży hangar. O tym marzę w niedalekiej przyszłości, także czekamy, aż to wszystko się ziści.